Chwała niech będzie Panu Jezusowi. Zachęcam dzisiaj każdego z nas do uważnego słuchania. Wierzę, że zawsze uważnie słuchamy, ale zachęcam do uważnego słuchania, bo myślę, że moja usługa też tradycyjnie będzie krótka. Myślę, że to właściwie raczej nie będzie kazanie, ale to będzie słowo od Pana. Tak to odebrałem, że jest to słowo od Pana Boga dla nas, dla zboru, przede wszystkim dla mnie. Często tak jest, że najpierw Bóg kieruje słowo do usługującego, by potem mógł je przekazać zborowi. Jest piękne słowo zapisane też w, w liście do Efezjan, w drugim rozdziale, dziesiąty werset, i tam możemy czytać: Jego bowiem dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Piękne słowo mówiące o tym, że jesteśmy dziełem Bożym, że to Bóg nas stworzył. Jesteśmy stworzeni w Panu Jezusie Chrystusie. Stworzeni w Chrystusie do czegoś tu jest napisane. Do dobrych uczynków jest napisane. Stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, a więc jesteśmy przeznaczeni do tych dobrych uczynków, abyśmy, jest napisane dalej, abyśmy w nich chodzili. Czyli nie jest to coś jednorazowego czy dwurazowego, ale słowo nas zachęca, abyśmy w dobrych uczynkach chodzili, czyli innymi słowy, abyśmy w dobrych uczynkach trwali, abyśmy w nich postępowali. I właśnie Bóg chce, aby człowiek czynił dobrze, trwał, możemy powiedzieć, trwał w dobrych uczynkach, w moralnych uczynkach, bo te dobre uczynki to, to są uczynki moralne. I chcę powiedzieć, że właśnie to, te trwanie w dobrych uczynkach, to jest prawdziwe uwielbienie dla Pana. Czyli życie w wierze w Pana Jezusa Chrystusa i w dobrych uczynkach, które wypływają z naszej wiary w Jezusa. Tym jest, myślę, prawdziwe uwielbienie dla Boga. I Bóg chce uwielbienia z naszego życia.
Bóg chce również, żeby człowiek zaprzestał czynić źle, a zamiast tego czynił dobrze. Można powiedzieć, że to jest takie proste. Zaprzestać złego, a czynić yy, dobrze. I kiedy patrzymy do yy, Księgi Izajasza, do pierwszego rozdziału, to tam jest słowo do ludu wybranego, do Izraela. I tu Bóg mówi w ten sposób. Wół zna swego właściciela, a osioł żłób swego pana. Lecz Izrael nie ma rozeznania, mój lud niczego nie rozumie. Biada narodowi grzesznemu, ludowi obciążonemu winą, potomstwu złośników, synom wyrodnym. Opuścili Pana, porzucili świętego Izraelskiego, odwrócili się wstecz. Słowo do ludu wybranego, do Izraela. I dalej Bóg mówi od jedenastego wersetu: Co mi po mnóstwie waszych krwawych ofiar, mówi Pan. Jestem syty całopaleń baranów i tłuszczu karnych cieląt, a krwi byków i jagniąt i kozłów nie pragnę. Gdy przychodzicie, aby zjawić się przed moim obliczem, któż tego żądał od was, abyście wydeptywali moje dziedzińce? Nie składajcie już ofiary daremnej. Kadzenie, nowie i sabaty mi obrzydły. Zwoływanie uroczystych zebrań, nie mogę ścierpieć świąt i uroczystości. Waszych nowiów i świąt nienawidzi moja dusza. Stały mi się ciężarem, zmęczyłem się znosząc je. A gdy wyciągacie swoje ręce, zakrywam moje oczy przed wami, choćbyście pomnożyli wasze modlitwy, nie wysłucham was, bo na waszych rękach pełno krwi. Obmyjcie się, oczyśćcie się. Usuńcie wasze złe uczynki sprzed moich oczu. Przestańcie źle czynić. Uczcie się dobrze czynić. Przestrzegajcie prawa, brońcie pokrzywdzonego. Wymierzajcie sprawiedliwość sierocie, wstawiajcie się za wdową. Chodźcie więc, a będziemy się prawować, mówi Pan. Choć wasze grzechy będą czerwone jak szkarłat, jak śnieg zbieleją. Choć będą czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Myślę, że to jest trudne słowo. I dla nich wtedy, i dla nas dzisiaj. Wiecie, Izraelici, oni trwali w takiej, można powiedzieć, w błędnej pewności siebie. Błędnej pewności siebie. Myśleli, że pomiędzy nimi a Bogiem jest wszystko w porządku. Jest okej. Bo przecież, jak tutaj czytamy, sam Bóg to mówi, składali wiele ofiar, Przychodzili przed Boże oblicze, czytaliśmy o tym, przestrzegali sabatów, spotykali się na uroczystych zgromadzeniach. Ważne były dla nich święta obchodzone ku czci Pana. Wyciągali, podnosili swoje ręce i składali modlitwy, modlili się do Boga. Ale jednak nie zrobili tym wrażenia na Bogu, bo Bóg widzi daleko więcej. Co Bóg im odpowiedział? Oczyśćcie się, obmyjcie się, przestańcie czynić źle, uczcie się czynić dobrze. Uczcie się czynić dobrze. Ktoś powie, ale tu jest mowa o przelewaniu krwi. A w Nowym Przymierzu Słowo mówi, że już ktoś, kto się gniewa na brata swego, no to tak jakby go mordował, zabijał. Czy to słowo ma zastosowanie dzisiaj dla nas? Myślę oczywiście, że tak. Bóg by nie posyłał słowa, gdyby nie miało zastosowania dzisiaj. To jest logiczne, myślę. Ma zastosowanie ich dzisiaj, bo Bóg chce dzisiaj tego samego, co i wtedy. Chce czystego serca i dobrych uczynków. Czystego serca i dobrych uczynków. Dlatego, że można uczęszczać na nabożeństwa, można się modlić, być aktywnym, głośno śpiewać dla Pana Boga, głośno się modlić, składać ofiary. A jednak w pewnych wypadkach Bóg nie będzie miał w tym yy, upodobania. Dlaczego? No, z powodu właśnie brudnego serca i złych uczynków, których niekiedy się dopuszczamy, czy możemy się dopuszczać. A Bóg widzi daleko więcej. Bóg widzi daleko więcej, bo widzi nasze życie. Poza tym widzi myśli naszego serca i to w każdej chwili. W każdej chwili Bóg ma wgląd do tego, o czym myślisz, o czym myślę. Jeśli masz negatywne myśli o kimś na przykład, to Bóg to widzi. Bo On wszystko wie, wszystko widzi. Dlatego ja uważam, że lepiej uniżać się przed Bogiem każdego dnia. Właściwie moją modlitwą, i zachęcam do takiej modlitwy, to jest: Panie Boże, uchybiam w swoim życiu, bądź miłościw mnie grzesznemu. My uchybiamy, bracia i siostry, w naszym życiu.
Jeśli nawet ktoś by tym, temu zaprzeczył, to i tak nie będzie to prawda, bo każdy uchybia. Tak naprawdę jesteśmy grzesznikami, którym przebaczono grzechy, których Jezus Chrystus zbawił w swojej łasce. Uchybiam, mam świadomość tego, że uchybiam w swoim życiu. Może nikogo nie morduję, ale uchybiam. Uchybiam w swoim życiu, to jest pewne. Dlatego potrzebuję na co dzień uniżenia i potrzebuję łaski Bożej, by postępować dobrze. Nikogo nie okradam, ale uchybiam. I potrzebujemy na co dzień właśnie łaski Bożej, aby przychodzić przed Boże oblicze, by Bóg zmieniał yy, nasze serca, by z czystym sercem oddawać Bogu chwałę. Wiecie, Bóg chce uwielbienia z całego naszego życia. Niekiedy myślimy, że tylko te trzydzieści minut śpiewu to jest uwielbienie, na które Pan czeka. To jest nieprawda. Oczywiście to jest dobre, te uwielbienie, to, że śpiewamy, modlimy się, to są dobre rzeczy. Ale Bóg chce uwielbienia z całego życia, nie tylko z trzydziestu minut w kościele. Może tak być, że w zborze śpiewamy pieśni, ale na zewnątrz dopuszczamy się tego, co złe. Może nikogo nie okradamy, ale dopuszczamy się tego, co złe w naszych sercach, w naszych, w tym, co mówimy, w naszych zachowaniach. Może to są małe rzeczy, a może to są duże rzeczy. Śpiewamy o Bożej miłości w Kościele, ale mnie bardziej interesuje, czy tą miłość okazujemy bliźnim. Bo łatwo jest śpiewać o miłości Twojej, zawsze będę śpiewał. Da, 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 da. Można sobie pośpiewać. I chwała Bogu. Ale czy ja okazuję tą miłość yy, w, w bliźniemu w uczynkach? Czy ta miłość jest praktyczna? Jakiś czas temu w zimę wracałem autem z pracy po dwunastu godzinach, byłem zmęczony. Po dwudziestej wjechałem na rondo obok steli, patrzę czterdzieści metrów tak dalej, leży człowiek na śniegu. Ale patrzę, inne auta jeżdżą, ludzie tam nawet przechodzili. Mówię, na pewno się nim ktoś zajmie. Poje- pojechałem dalej, ale na następnym rondzie, na wysokości Biedronki, Pan Bóg mówi, zawróć do tego człowieka. No niechętnie, ale zawróciłem. Nikt tam do niego nie podszedł, wyszedłem z auta, zostawiłem auto na, na stacji paliw.
Podniosłem go, był troszeczkę nietrzeźwy, ale otrzeźwiał nagle. Kupiłem mu coś ciepłego do jedzenia, kupiłem mu kawę gorącą. To była zima, jak mówię. I właściwie coś mu powiedziałem jeszcze o Panu Bogu, o Panu Jezusie Chrystusie i poszedłem. Ale wiecie, Pan Bóg jeszcze coś mi w międzyczasie powiedział, czego nie zrobiłem. Pan Bóg powiedział, powiedział mi, daj mu swoją kurtkę. Wiecie, i tego nie zrobiłem, bo, bo, bo to wiedziałem, że powinienem to zrobić, ale nie dałem mu tej kurtki. Po prostu było mi jej szkoda dać jej. Pomyślałem sobie, no ja w sumie też potrzebuję czegoś do ubrania. Ale Bóg to wyraźnie powiedział. Potem w domu myślałem sobie, może tak sobie tam wymyśliłem, może to takie z duszy jakieś myśli, może to Bóg tego nie oczekiwał. Ale wiecie co, co spojrzałem na tą kurtkę i jak ją założyłem, to już nie grzała mnie ta kurtka, ale mnie paliła. I przypominała mi to, że nie usłużyłem Panu Jezusowi, bo to był Jezus, ten człowiek, to był Jezus. Biblia mówi, że Pan Jezus mówi, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. I tam w śniegu leżał Jezus. I, i, i ta kurtka tak bardzo mnie paliła, że jak najszybciej ją komuś oddałem, po prostu, żeby jej już nie mieć w domu i żeby jej nie widzieć i żeby nie przypominała mi mojego obrzydliwego grzechu. A w kościele śpiewam pieśni o miłości Twojej, o miłości Twojej zawsze będę śpiewał. Pan Bóg chce czegoś innego. Ta miłość musi być praktyczna. Zawsze musi być praktyczna. Czy również i w, załóżmy w domu, w relacjach mąż, żona. Żona też oczekuje, że mąż jakieś wykona trudne prace domowe, ciężkie, które, które ona sama nie wykona. Mąż może oczekiwać, że jak żona jest w domu i przyjdzie z pracy, to będzie na niego czekał ciepły obiad. Miłość jest, miłość jest praktyczna. I ten, ten mąż może tego, tego obiadu oczekiwać. Co mu po pieśniach jego żony, gdyby mu zaczęła śpiewać o miłości mojej, jak bardzo cię kocham. Nie najadłby się tym. Może byłoby to ładne, ładnie by zaśpiewała, ale on bardziej by potrzebował tego, tego, tego obiadu.
Wiecie, ile to już, ja jestem dwadzieścia lat w zborze z łaski Bożej i sobie myślę, ile to osób się już przewinęło tu przez, przez ten zbór. Wielu z nas jest, jest, jest o wiele więcej. I niektóre osoby były aktywne, zaangażowane w służbę, w modlitwę. Głośno się modlili, składali świadectwo, a dzisiaj są zgorszeniem. Niektórzy z nich trafili do więzienia za poważne przestępstwa. A w zborze podnosili ręce, modlili się, składali świadectwo. Wiecie, to nie jest sztuka tak naprawdę pomodlić się w zborze innymi językami. To żadna sztuka jest modlić się głośno innymi językami. I człowiek się modli, szaka, siana, santa, hadana, si, szokana. Mogę się modlić, to jest żadna sztuka. Mogę wykładać te języki, bo jest to dar od Boga. Ale trudniej jest oddać swoją kurtkę. Trudniej jest. Trudniej jest wykonać coś dobrego, co mnie kosztuje. I właśnie myślę sobie, że niekiedy tą aktywnością w Kościele niektórzy chcieli zamaskować swoje grzechy. Człowiek nie, niekiedy aktywnością, to jest rzadkie przypadki, ale są takie, aktywnością zborową chce maskować swoje grzechy. Ta aktywność kościelna może być przykrywką pewnej niemoralności. Nie zawsze się tak dzieje oczywiście, w większości przypadków się tak nie dzieje, ale może tak być. Ja nie powiedziałem, że tak jest, tylko powiedziałem, że może tak być, to jest różnica. A Bóg chce prawdziwego uwielbienia z naszego życia i to z całego życia, nie tylko z tego czasu zborowego. Bóg chce uwielbienia z całego życia. Też przypominam sobie taką zabawną historię, kiedy byłem w ośrodku w Broczynie i tam budowaliśmy dom i było tam nas kilku braci. Jeden z nich pracował przy betoniarce, czyli jego było zadaniem robienie zaprawy oczywiście i majster mnie wysłał z taczką, też wierzący majster, po to, żebym tej zaprawy przywiózł. No ale przychodzę, a ten, ten jeden, ten brat, patrzę na niego, stoi, modli się, modli się innymi językami, ma ręce wzniesione do góry. No i tak stoi, patrzę, betoniarka pusta, malty nie ma, zaprawy nie ma.
No więc wróciłem do tego majstra, mówię, jaka jest sytuacja. No i on przyszedł, yy, przyszedł i mówi właśnie do tego, tego brata, mówi, no gdzie jest zaprawa? A ten brat mówi, no uwielbiam Pana. Nie ma. No i widziałem, że on się tak, ten majster musiał się bardzo mocno opanować, to było widać po nim, że się opanowywał. I mówi do niego, uwielbiaj Pana swoją pracą. Syp piach, lej wodę. Poza tym możesz pracować i modlić się jednocześnie. Pracować i modlić się jednocześnie. A jemu się wydawało, że ważniejsze było w tamtej chwili takie właśnie uwielbienie słowami yy, niż pracą. A Bóg chciał w tamtym momencie, żeby ta betoniarka była pełna. Była pusta i inni nie mieli zaprawy, żeby pracować. Wiecie, i my też niekiedy możemy śpiewać pieśni Bogu, dob- dobra rzecz. A Bóg mówi, załaduj betoniarkę, po prostu. Lej wodę, syp piach. Załaduj betoniarkę. Inaczej mówiąc, rusz się do roboty, bo wiele jest serc, które czeka na Ewangelię, wiele jest serc, które potrzebuje Jezusa, a my śpiewamy pieśni Bogu. Chwała Bogu, to jest dobra rzecz. Może trzeba jednego i drugiego, i śpiewać pieśni, i działać dla Pana Jezusa Chrystusa. Śpiewamy pieśni, a ludzie na ulicy czekają na Jezusa, a ludzie w więzieniu chcą usłyszeć Ewangelię. A co my odpowiemy Panu? A poślij kogo innego. Pewnie tak nie powiemy. Może powiemy, a my chcemy śpiewać, to jest takie przyjemne, relaksujące. Ale lubię, rzadko śpiewam, ale nieraz lubię. Szczególnie jak jestem sam. A Bóg nie ma nic przeciwko temu, że śpiewamy. Ja tego nie powiedziałem. Bóg mówi, śpiewaj, tylko najpierw uniż się przede mną, oczyść swoje serce, a potem śpiewaj. Zaniechaj zła, zaniechaj fałszywej duchowości. Czyń dobrze, czyń dobrze. Wiecie, całe nasze życie ma wielbić Pana. I właśnie Pan oczekuje, Pan Jezus Chrystus oczekuje pięknego życia, takiego życia w dobrych uczynkach, w dobrych uczynkach. Jakub mówi, że wiara bez uczynków jest martwa sama w sobie. To jest też ciekawe słowo.
Paweł do Rzymian mówi, tym, którzy przez trwanie w dobrym uczynku dążą do chwały i czci i nieśmiertelności, tym Bóg da życie wieczne. Tym, którzy trwają w dobrym uczynku, jest napisane. Pan Jezus powiedział, tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Czyli ta światłość świeci, Jezus jest w naszych sercach. Ludzie mają widzieć te dobre uczynki, wtedy będą chwalić Ojca, który jest w niebie. W Galacjan Paweł mówi, czynić dobrze nie ustawajmy, albowiem we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. A więc te prawdziwe uwielbienie dla Pana jest również w pieśniach, w modlitwach, ale i w dobrych uczynkach, w codziennym życiu. W trzecim liście Jana możemy przeczytać, jest napisane umiłowany, a ja bym tutaj dodał jeszcze Kościele. Nie naśladuj tego, co złe, ale to, co dobre. Kto czyni dobrze, z Boga jest. Kto czyni źle, nie widział Boga. Drodzy bracia i siostry, w tej krótkiej usłudze nie powiedziałem, że modlitwa czy systematyczność, to, że chodzimy do zboru, jesteśmy w, w tym obowiązkowi, służba w kościele, czy pieśni to jest coś niewłaściwego. Nic takiego nie powiedziałem. Ale może się to stać czymś zamiennym do moralnego życia. Jakby taką zasłoną dymną, że co innego będzie w zborze, a co innego yy, poza zborem. Niekiedy nawet tak mówimy, jak coś się tam z kimś dzieje, co się z nim dzieje. No, chodzi do zboru, tak, w czwartek, w niedzielę chodzi. Jest okej, jest okej. Ale czy na pewno jest okej? Że jak człowiek chodzi do zboru, to znaczy już to, że to jest okej, wszystko jest w porządku? A Bóg mówi, nie jest okej. Wcale nie jest okej. Bóg mówi, oczyśćcie się, uniżcie się. Ja przebaczam wasze grzechy. Postępujcie dobrze. Niech wasze uczynki będą widoczne dla ludzi, by chwała była oddawana Bogu.
Bracia i siostry, to jest koniec mojej usługi. Co chcę jeszcze zrobić, to chcę się pomodlić wspólnie z wami. Jesteśmy Kościołem Pana Jezusa Chrystusa. Chcę i w modlitwie oddać Panu Bogu chwałę. Myślę, że nie zapomnimy tej, te, tego słowa, które Pan Bóg do nas kieruje. Przede wszystkim skierował je do mnie. Dlatego oddajmy wspólnie, zachęcam was, bracia i siostry, chwałę Panu Bogu. Wielka to jest łaska, że Bóg przebacza nasze grzechy, że one są w Jezusie Chrystusie przebaczone, że krew Chrystusa oczyściła nas, oczyściła mnie z grzechu, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że możemy przychodzić do Boga. Bóg nas oczyszcza, to co niewłaściwego, daje siłę, Bóg daje siłę do moralnego życia, Bóg daje siłę do tego, żeby, żebyśmy chodzili w tych dobrych uczynkach. Nie tylko śpiewali o miłości Bożej, ale tą miłość Bożą stosowali w codziennym życiu. Wierzę, że tak jest, że się staramy. Potrzebujemy do tego łaski Bożej, żeby, żeby mieć siłę od Boga, właśnie tak żyć, by nie było z nami tego, co było z Izraelitami, o których było czytane. Niby wszystko robili jak należy, a jednak nie. Bóg mówi, przyjdźcie do mnie z waszymi grzechami, a one zostaną oczyszczone. Panie, dziękuję Ci, że Twoja krew oczyszcza i oczyściła mnie z grzechu, że jesteś moim Panem, moim Bogiem, że w tych rzeczach, Panie, w których uchybiam, Ty mi pomagasz każdego dnia, zmieniasz moje serce. Dziękuję Ci za zbór, Boże, że możemy wspólnie Ciebie tu wielbić, oddawać Tobie chwałę, Boże, śpiewać dla Ciebie, modlić się, ale też dopomóż każdemu z nas, dopomóż mnie, Panie, swoim życiem świadczyć o Tobie, uwielbiać Ciebie swoim życiem, tymi dobrymi uczynkami, o których mówisz, Panie, które są widoczne, powinny być widoczne dla innych. Panie, oddaję Tobie chwałę z braćmi, z siostrami. Dziękuję Ci, że jesteś między nami i że nas kochasz, Panie, i że Ty mówisz też przez swoje słowo do każdego z nas. Niech Tobie będzie chwała. Amen. Dziękuję.